No dobra, to 750, czyli można powiedzieć, że w połowie drogi do tego, żeby się oderwać z Babic jestem. Fajne te chmury, tylko że dużo cienia, bardzo dużo cienia. Więc trzeba będzie uważać.
Czołem widzowie, dzisiaj krótki film o tym, jak wybrałem się na swoje pierwsze 500 km w tym roku, także zapraszam do oglądania. Temperatura tego dnia oscylowała w okolicach 10 stopni Celsjusza, więc jak widzicie, ubrałem się dosyć dobrze. Kombinezon puchowy, jednoczęściowy, daje gwarancję komfortu termicznego, ponieważ pod chmurami na wysokości około 2000 metrów, a do takiej wysokości dochodziły tego dnia podstawy, mogłem się spodziewać temperatury w okolicach minus 10 stopni, więc podgrzewacze, buty z dzicha, puchowe, takie ciepłe i ten kombinezon powinny dać radę.
When you're lost in the storm, I can feel your heart reaching out through time like a distant star. I've watched over you since the world began. Let me show you now. Take my outstretched hand. Between two worlds, I'll guide you home. Through ancient winds and standing stones.